Naprawdę zabawne TikToki. Dzisiaj ze mną Maciek gościnnie z kanału Z. Dobrze, Maćku, czy jesteś gotowy na y, pranie mózgu?
Na, na porcję śmiechu, taką porcję, że się spultamy wszyscy i w tych pultach będziemy się tutaj taplać?
Tak, dokładnie.
Mam nadzieję, że dokładnie to mi zaprezentujecie coś, czego jeszcze nie widziałem. Na przykład teraz widzę na miniaturce, że to jest coś, co widziałem. On skoczy z tego k***wa jadącego, z, nie wiem jak to się nazywa, jak to się nazywa? Jeździk. Z tego jeździka, trzymając ręce w kieszeniach, przewali się przez barierkę.
Jeździk, no.
Widzicie, jakim jestem jasnowidzem?
Tak, dobra, odpalamy.
Siup! O, i Sweet Dreams, jakiś remix.
Kurwa, jak głośno. <laughs> Czekaj.
No nie powiem, że tak nie robiłem, no.
A robiłeś?
Nie, <laughs> dlatego nie powiem.
<laughs> Okej.
<laughs> Zacznie woda lecieć? Nie, dobra. <laughs> Okej.
<laughs> A to było niespodziewane.
Tak. Co innego mogłoby być zamiast tej pizzy, szczerze mówiąc też, ale co kto woli.
O, to jestem... Yy, mogłoby być, mogłoby być, to prawda. <laughs> O, psiaki zawsze słodkie. <laughs>
<laughs> Ale ładnie zmontowane. Podobał mi się montaż tego po prostu, jak to było.
Tak, montaż idealny.
Tak.
Ja mówię, że koty, koty robią zajebisty content.
A, to jest, to jest P O V, P O V czyjegoś odbytu.
<laughs> I ta stopklatka.
Tak, słuchajcie, nie chowajcie tam myszek, nigdy. Ani sera, ani...
Nie.
Nie, bo najpierw się cho-, cho-, najpierw tam chowasz ser, <laughs> potem przychodzi myszka, a za myszką kot.
Zdecydowanie.
No i takie rzeczy się dzieją. Ja mam bardzo podobne buty.
Tak?
Tylko takie dłuższe, takie do, do ud, do połowy ud.
<laughs> Wow. Ja mam bardzo podobny strój.
<laughs> Okej, to się może, możemy... Z połączenia waszych mocy powstaje ja, Patryk Polestar.
Da.
Nie, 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 nie. To jest, to oczywiście jest dołożone, nie? Wiadomo.
Tak, widzowie, to tylko montaż. Pamiętajcie, że to jest zdolny montażysta po prostu.
O, o. No tak jest w piątek zwykle, no, wieczorem.
No to, <laughs> tak, tak wygląda piątek. Widziałem to.
No ale dobry numer do tego.
Patrz.
O, ja widziałem chyba z dwadzieścia takich e, różnych właśnie, no tak, to, ka bo każdy już widział to, więc wie po prostu, że należy odsunąć to krzesło i tyle, nie?
No nie? O, to jestem zawsze ja w każdym sklepie. <laughs> Biorę jedną rzecz w jakimś markecie, na przykład, wiesz, takim z, z żółtym logotypem. Zawsze się boję, że po prostu, wiesz, położę sobie to obok siebie i pani kasująca skasuje tą moją jedną rzecz z całą resztą, która jest przede mną.
Aha, on przeskakuje, to dobre, ja...
Tak, przeskakuję. No. To jest, co się dzieje, jak nie masz kolegów?
Aj, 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 aj.
Oj, oj.
To jest basen z kulkami taki. Nie, to jest...
Tak.
To nie jest ta kla... to, to była klatka rzymska, tam będzie się Murański na...
Wypoczywam właśnie w naszym magicznym domku w środku lasu.
Tylko stary Murański. Szybkie chłodzenie grilla.
Tak. Stópki.
O, wakacje.
Z dupki.
O kurwa.
<laughs> W szybę, no tak.
<laughs> Nie widziała, że jest zamknięta szyba.
No wiesz, no zdarza się, szczególnie jak idziesz z telefonem, kurwa, i się w niego gapisz.
O.
To jest Quebo.
<laughs> To właśnie, kurwa.
Quebo na Fide we Wrocławiu po koncercie. Ty, tylko jest jako Kuba Grabowski.
Ty, ale...
To nie jest Quebo, tylko to jest ten Kuba Grabowski, ten informatyk, który zdjął koszulkę.
Tak, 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 właśnie, no to samo chciałem powiedzieć, no. Taki ogolony, grzeczny.
To jest sto procent. To jest on, ja pierdolę, nie wierzę, że to nie jest on.
No.
A tak, to jest jak, jak jeść sushi.
<laughs> Ale wiesz co, ja też miałem kiedyś problem, żeby się nauczyć patyczkami jeść.
Tak, to jest to, nie da się. Zawsze zostaje ta jedna kreska.
Nie, to trzeba po prostu, wiesz, rozmieść i zapomnieć.
Nie, trzeba raperów po prostu zawołać i już nie będzie żadnej kreski.
Albo youtuberów. <clears throat>
No, nie, niektórych to na pewno.
No. Pierdolę.
No tak, <laughs> prank na dziewczynie, klasyczny. O, Sentino gra swoją piosenkę.
Jezu, to jest... <laughs> Tak, to jest kot. Ja w ogóle myślałem, że to dziecko jakieś siedzi przebrane.
Nie, Sentino to kocur, wiesz jak jest. Tak, to nie działa, to widziałem.
No. Oj, to się źle skończy.
Myślisz?
Wow. O, dobrze, że ze schodów tam nie spadła.
To był tak zwany bokser z eutanazją.
O kurwa. Ej, te drzwi mieć w domu.
To są...
Wyobraź sobie, że masz gości.
Tak, to są takie... No, to są takie niepokojące drzwi. Z jednej strony śmiech, a z drugiej taka szydera.
No nie?
A tak, wiem dlaczego tak słabo leci, bo tam jest żabka!
A, widziałem to, faktycznie. Jaka słodka.
Oj.
O, F jeden, pit stop. No, to Michael Schumacher, nie?
No w sumie Michael Schumacher no, w tej chwili mógłby tak mieć wymieniane, nie? Bo tam to jest jakoś grubo. <laughs> Mogę pogłaskać pieska, to, to by było.
No, dokładnie.
Mogę pogłaskać psa. Mhm.
Oj, chlupnie.
Tak psie żarcie, tak psie żarcie wychodziło zawsze.
O. To jest dobra kupa po kebabie.
Mhm.
Właśnie.
<laughs>
TikToki z reguły są raczej nieśmieszne. Raczej są żenujące.
No, to prawda.
You had one job, Ariana Grande.
O, Ariana Grande.
Ariano Grande, miałaś jedną pracę.
Ariana Grande to jest kobieta, która z roku na rok ma coraz ciemniejszą karnację.
Nieprawda, bo ona ma z roku na rok coraz ciemniejszą karnację, potem w następnych latach ma coraz bardziej azjatycką y, urodę. To zależy od tego, co jest akurat w danym momencie na topie. <laughs> Wiadomo, wiadomo, no.
Jest Polska!
Jest w końcu tak.
Polska!
Teraz powinniśmy wstać i hymn powinien polecieć.
Tak jest. O ku... No, słuchaj, takie sztywne skarpetki to jest, wiesz co.
Myślę, że długo chodził. Myślę, że to turysta, który dużo przeszedł. Wow, no i zepsuł zabawę.
O nie, jak mógł! Jak mógł!
O, o.
Klasyczny dekatlon. Trzeba uważać, bo zawsze ktoś może przejechać na hulajnodze, na rowerze, rzucić piłką.
To pęknie. Znowu Polska, znowu Polska. Niebo masz włosy.
No nie. Polska! <laughs> Biało-czerwoni.
No je sałatę, czy tam kapustę sobie.
No, no sałata chyba. O!
To jest drip tak zwany.
To jest tak zwany drip. I chyba, moi drodzy, na tym musimy zakończyć.